Cześć, siemaneczko widzowie, witajcie na serii Zagraniczny Rolnik i w dzisiejszym odcinku pokażę wam plan, ponieważ tu będzie stał kurnik. Ten zostanie i, do, i ja tutaj dobuduję taki większy. Ale to nie wszystko w tym odcinku, ponieważ dzisiaj będę też kupował pole. Ale najpierw wam pokażę ten plan. Tu będzie stał taki kurnik. W kolejnym odcinku go zobaczycie, bo dzisiaj wieczorem ma przyjechać firma budowlana i będzie go budowała całą noc. No. Ale teraz jedziemy zakupić pole. No wiecie, trzeba się rozwijać, kupować nowe pola. Pewnie w kolejnym odcinku będą żniwa, ponieważ mi jeszcze rzepak nie dojrzał. Tutaj to pole będziemy, będę kupować. Jak kupię to pole, to jeszcze na papierach jest napisane, yy, że do tej działki należy jeszcze ta działka. Więc będę miał najprawdopodobniej dwa pola. Teraz zakupię go to pole przez taki, przez taką sieć. sto siedemdziesiąt siedem tysięcy kosztuje. No i to by było na tyle w tym odcinku, tak więc na razie.